14 sierpnia 2020 roku w stulecie Bitwy Warszawskiej, bitwy polsko-bolszewickiej, uroczyście odsłoniliśmy tablicę upamiętniającą Wincentego Witosa, premiera Rządu Obrony Narodowej. Rządu, który ocalił Polskę od bolszewickiej zagłady. W tym roku świętujemy pierwszy raz po oczyszczeniu z zarzutów przez Sąd Najwyższy premiera Wincentego Witosa, skazanego haniebnie przez sanację 90 lat temu w procesie brzeskim. Stajemy dzisiaj wspólnie, władze powiatu rawskiego, władze miast i gmin ziemi rawskiej, burmistrzowie, wójtowie, przewodniczący rad wraz z dostojnymi gośćmi, aby oddać hołd twórcom niepodległej Polski, bohaterom tamtych lat w sposób szczególny, upamiętniając jednego z ojców niepodległości Polski, Ignacego Jana Paderewskiego. Wspaniały pianista, kompozytor, działacz niepodległościowy, mąż stanu, inicjator budowy w Krakowie pomnika grunwaldzkiego w 500-lecie bitwy pod Grunwaldem. Był nie tylko inicjatorem, ale również fundatorem tego pomnika. Jego odsłonięcie zgromadziło ponad 150 tysięcy ludzi, stało się wielką patriotyczną manifestacją w 1910 roku, tak potrzebną do podtrzymania ducha niepodległości Polski. Ten najbardziej znany w ówczesnym świecie Polak w Europie, a zwłaszcza w Ameryce, prowadził szeroko zakrojoną działalność dyplomatyczną na rzecz niepodległości Polski. Pod jego bezpośrednim wpływem prezydent Stanów Zjednoczonych Ameryki Woodrow Wilson w styczniu 1918 roku umieścił 13. punkt domagający się utworzenia wolnej Polski, dzięki czemu w traktacie wersalskim zapisano utworzenie niepodległego państwa polskiego. Prowadził wielką akcję zbiórki funduszy na rzecz pomocy ofiarom wojny. 10 listopada 1918 roku podjął decyzję o powrocie do kraju. Paderewski przybył do Poznania 26 grudnia 1918 roku, po czym wywołał wielkie poruszenie wśród Polaków. Jego wystąpienia stały się impulsem do wybuchu zakończonego sukcesem powstania wielkopolskiego. Po przyjeździe do Warszawy stał się mediatorem pomiędzy Piłsudskim a obozem Dmowskiego.
16 stycznia 1919 roku został premierem, pełniąc również funkcję ministra spraw zagranicznych. Wraz z Romanem Dmowskim jako pierwszy delegat reprezentował Polskę na konferencji pokojowej w Paryżu. Dmowski był jego zastępcą. Jego rząd był ponadpartyjny, przejściowy, celem którego było zbudowanie zrębów niepodległego państwa polskiego. W grudniu 1919 roku Paderewski złożył dymisję swojego rządu i wyjechał do Szwajcarii, do swojej rezydencji. Do kraju powrócił latem 1920 roku, wspierając na arenie międzynarodowej rząd Jedności Narodowej Wincentego Witosa jako wysłannik w Lidze Narodów. W 1921 roku zrezygnował z tej funkcji. Następne lata poświęcił koncertom, zwłaszcza w Stanach Zjednoczonych. Był krytycznie nastawiony do rządów sanacji, współtworzył tzw. Front Morsz wraz z Władysławem Sikorskim, Józefem Hallerem, Wojciechem Korfantym, Karolem Popielem, domagając się demokratyzacji życia politycznego w kraju. Po wybuchu II wojny światowej Paderewski został przewodniczącym Rady Narodowej Rzeczpospolitej Polskiej, to jest Sejmu na emigracji.
W trudnych chwilach naszej ojczyzny miał odwagę mówić prawdę, strzec dobra i zabiegać o to, służąc ojczyźnie i narodowi.
Bóg jest prawdziwym źródłem mądrości, jedyną nagrodą tych, którzy się trudzą nad jej zdobywaniem. Módlmy się teraz do Boga za naszych wybitnych rodaków. Boże Ojcze, Ty z miłości posłałeś na świat swojego Syna, aby wyprowadził ludzkość z ciemności zła i błędu do jasności Twojej prawdy. Ciebie prosimy.
Dzisiejsza uroczystość jest wielkim wyrazem wdzięczności dla wielkiego Polaka. Dzisiejsza uroczystość jest ważnym symbolem i upamiętnieniem niezwykle ważnych postaw i działań, które dobrze przysłużyły się naszej ojczyźnie i mają wpływ na bieg zdarzeń, których dzisiaj jesteśmy uczestnikami. Główny bohater tych uroczystości, Ignacy Paderewski, niewątpliwie odniósł wielki, osobisty sukces artystyczny, dyplomatyczny. Ale tę tablicę dzisiaj fundujemy nie dlatego, że był wybitnym i wielkim człowiekiem, ale że się podjął wielkiej sprawy, wybitnej sprawy, jaką jest Polska. Nawet będąc przedstawicielem zawodu, który W niewprosty sposób koresponduje z polityką, z działaniami międzynarodowymi, z dyplomacją, bo taki zawód artystyczny wykonywał Ignacy Paderewski. Zawsze jest miejsce do tego, żeby przyczynić się dla dobra swojej ojczyzny. Czy będąc wielkim artystą, który koncertuje dla samej królowej Wiktorii i który rozmawia z najważniejszymi przedstawicielami tego świata, czy będąc przedstawicielem małej ojczyzny. Zawsze jest przestrzeń do tego, żeby dla niej dobrze się przysłużyć. Dziękuję bardzo.
Pamiętam, gdy czytałem stenogramy pierwszych posiedzeń Sejmu Ustawodawczego, który został wybrany w 1919 roku, jemu właśnie Piłsudski dziękował za to, że w okresie od stycznia, gdy pełnił funkcję prezydenta Rady Ministrów, stworzył warunki, by w Polsce przeprowadzono bardzo demokratyczne wybory. To były pierwsze wybory w odrodzonej Rzeczypospolitej. Rzeczypospolitej, która jeszcze nie miała pewnych granic. To wówczas Ignacy Jan Paderewski stanął na czele rządu, wprowadził regulacje wyjątkowe, które osłaniały ten proces wyborczy. A jakie to były wybory? To były wybory w pełni demokratyczne. Kobiety uzyskały prawa wyborcze. Wyobraźcie sobie Państwo dziś, gdy chcemy rejestrować listę Komitetu Obywatelskiego, potrzebujemy 5000 podpisów. A ówczesna ordynacja wyborcza przewidywała wymóg 50 podpisów pod listą zgłaszaną do wyborów. Która ordynacja była bardziej demokratyczna? Warto sięgać do tych dobrych, jeszcze przedwojennych wzorów. Warto przypominać o tym, jak ważna była myśl ówczesnych mężów stanu i jak wielki wkład w budowanie naszej ukochanej ojczyzny, Rzeczypospolitej Polskiej, wniósł także Ignacy Jan Paderewski.
Wydarzenia sprzed 103 lat. Wydaje się szmat czasu, Nikogo już nie ma z tych, co pamiętają te wydarzenia, tym bardziej tych, co uczestniczyli. Ale spotkaliśmy się tutaj po to, żeby oddać hołd tym ludziom, dlatego że możemy ten hołd oddać, bo oni byli, oni walczyli o Polskę i wbrew najtęższym umysłom militarnym i politycznym ówczesnego świata postawili na heroizm żołnierza polskiego.
Kolejna już tablica, która jest odsłonięta w Rawie po Romanie Dmowskim, Józefie Piłsudskim i Witosie, którą tutaj obserwujemy.
Czują tą więź, tą ciągłość Polski od 1918, 1920 do 2023 roku.
To wielki dzień, myślę, że dla nas wszystkich. Ignacy Jan Paderewski to wybitny kompozytor, pianista,
Jeszcze raz serdecznie dziękuję, dziękuję panie starosto.
wielki polityk, bo był politykiem, bo myślał właśnie nie o chwili, ale o następnych pokoleniach. Warto byśmy my, którzy w jakiś sposób reprezentujemy władzę centralną, także podążali jego ścieżkami.
Bardzo proszę senatora Rafała Ambrosika.
On od najmłodszych lat przejawiał talent, talent muzyczny, wykształcony był w najlepszych akademiach muzycznych ówczesnej Europy.
Ekscelencjo, księże biskupie, księża, paście sztandarowe, szanowni kombatanci, samorządowcy, kochani rawianie.
Takim przełomowym okresem był rok 1915, kiedy to wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie stał się takim naturalnym ambasadorem sprawy polskiej, liderem
Myślę, że to ważna chwila dla ziemi rawskiej, dla naszej rodzimej ziemi rawskiej, że odsłaniamy dzisiaj tablicę jednego z ojców polskiej niepodległości, Ignacego Jana Paderewskiego.
amerykańskiej Polonii.
To kolejna